Co mam panu podać?
Adres mailowy.
Czyj adres mailowy, proszę pana?
Pana. Na który mogę wysłać panu wiadomość.
Mm, dobrze, proszę pana. No to tak, to pan pisze.
Piszę.
Pisze pan?
Tak?
Godzinna minetka
Aha.
małpka W P kropka P L.
Okej, a wcześniej pan inny podawał.
Bo ja mam wiele adresów mailowych.
A niech mi pan ten wcześniejszy poda.
Ale jaki, jak, jaki panu podawałem, to panu podam, jaki powiedziałem.
No to nawet nie wie pan, który pan podawał? No bo bardzo dziwna sprawa, bo pan za każdym razem brzmi jako inna osoba.
Podałem panu na poczta czterdzieści osiem kropka P L, tak?
Dobra, panie Mateuszu, czy nie wiem, z kim ja teraz rozmawiam, yy, nie będziemy robić z tego cyrki. Yy, Ja panu podeślę wiadomość na tego pierwszego maila i na ten, który jest pana w, w rejestracji i proszę mi tam podesłać skany dowodu albo zdjęcia.
Ale jakie cyrki? Mhm.
Ja panu wszystkie wymagania tam podeślę.
Ale ja takich rzeczy przez internet nie, nie wysyłam, proszę pana.
No to trudno, no to nie możemy wtedy z panem współpracować, bo ja nie mogę pana zweryfikować, kim pan jest w ogóle.
A gdzie to było napisane przy reklamie?
Co dokładnie było napisane w reklamie?
No to, co pan mówi. No to, co pan mówi, gdzie było napisane przy reklamie.
Niech mi pan powie, czy ma pan jakieś doświadczenie w inwestowaniu w ogóle na giełdzie?
Tak, mam doświadczenie.
Kiedyś pan coś robił na giełdzie?
Mam doświadczenie.
Gdzie dokładnie pan?
Na wolumenie.
Na Wolumenie. Nie podawał pan tam żadnych swoich danych? Pan chce mi powiedzieć?
Nie, no gdzie na wolumenie? Panie kochany, co pan? Kupowałem bilet i wio do przodu przecież, nie?
No to tylko, że to nie jest inwestycja na giełdzie.
Tam stary jeszcze z elektroniką stał. Słucham?
Tylko że to nie jest inwestycja na giełdzie, proszę pana.
No jak nie?
Ja pana o giełdę pytam.
No na giełdzie.
Na jakiej giełdzie?
Wolumen, mówiłem panu.
To nie jest giełda.
Ze starym... In... No jak nie jest giełda? Panie, pan se wpisze.
No tak.
Ze starym inwestowałem, znaczy on inwestował, a ja stałem.
Panie Mateuszu. Dobrze, e, panie Mateuszu, niech pan sobie wpisze w internecie, kto, kto może wymagać od pana e, dokumenty, tak?
Z Peweksu tam coś brał i później na wolumenie było. No.
Bo Wolumen to jest giełda elektroniczna, to jest bazar, proszę pana.
A czyli bazar, czyli jednak, czyli jednak panu internet działa.
A my teraz z panem rozmawiamy, rozmawiamy o inwestycjach, proszę pana. Także panie Mateuszu, bez dokumentów nie będziemy...
No to mówię panu, że inwestował. Kupował w Peweksie Pepsi i później, czy tam kole, bo nie wiem co tam było wtedy, i sprzedawał na wolumenie.
Aha.
No inwestował, tak, w tą kolę Pepsi, czy w cokolwiek, w napoje gazowane.
Tak. No super, dobra inwestycja, panie Mateuszu.
No wiem, że dobra i teraz ja też chciałem, no.
Bardzo dobra inwestycja.